Cytując klasyka Michała Pola, dymy, a dymy nie byle gdzie, bo w P P W. Warszawski ewenement wjechał na drogę do najważniejszego wydarzenia w roku, gali Ledwo Legalne pięć, która odbędzie się siódmego czerwca. Zanim jednak zameldujemy się wszyscy na tym evencie, tak przed fanami i zawodnikami P P W ostatni przystanek przed największym wydarzeniem roku. Ostatnia Prosta, gala, która odbędzie się trzydziestego kwietnia w Teatrze Komuna. Na poprzedniej gali Teraz albo Nigdy, której podsumowanie możecie obejrzeć na moim kanale, wydarzyło się naprawdę sporo. Goblin wygrał pojedynek dwudziestu typa dwadzieścia broni i zyskał miano pretendenta do tytułu P P W na ledwo legalne. Axel Fox, który zapowiadał wielki sukces na Teraz albo Nigdy, musiał uznać wyższość swojego przyjaciela Goblina właśnie w decydującej fazie meczu. Gustaw obronił tytuł, ale jego obrona została przyćmiona przez sytuację na linii wieloletnich przyjaciół, kiedy to Vic Golden zaatakował krzesłem Gabriela Queena i pozbawił go marzeń o tytule P P W. Ponadto Biesiad został zwinięty za zakaz zbliżania się do mistera Z i do dzisiaj nie mamy informacji, co u niego. Zapraszam Was na krótki materiał, gdzie podsumuję, co wydarzyło się ostatnio w social mediach P P W w drodze do ostatniej prostej. Ja od razu rzucam informację, że w przypiętym komentarzu, jak i opisie filmu znajdziecie link do biletów na galę Ostatnia Prosta, która odbędzie się w Teatrze Komuna trzydziestego kwietnia w Warszawie. Goblis kontra Legia Łysych. Oficjalnie na galę Ostatnia Prosta został potwierdzony pojedynek tag teamowy Axel Fox i Goblin kontra Legia Łysych. Na Teraz albo Nigdy zagotowało się i to bardzo. Olgierd najpierw pokonał Goblina w pierwszym w Polsce dog collar meczu, a gdyby tego było mało, po gali ten sam Olgierd zaatakował Axela Foxa, gdy ten udzielał wywiadu Jokerowi. Działania takie jak te mają swoje konsekwencje, a federacja zabukowała pojedynek tagów. O ile o współpracy Legii Łysych nie ma co się martwić, tak w przypadku Goblina i Foxa zaczyna się gotować. Zresztą obejrzyjcie to sami.
trzydziestego kwietnia, Teatr Komuna, Goblis kontra Legia Łysych. Tornado, Hardcore, Tag, Team, Match. Skopiemy wam wasze łyse, frajerskie dupska.
Razem skopiemy, tak? Razem skopiemy? Jesteś tego pewien?
Ale o co ci chodzi?
No ale co, o co ma mi chodzić? No, nie pogadaliśmy o Ramblu dalej.
Rozumiem, że jesteś zazdrosny, ale
Ale zazdrosny, Goblin, przestań! Jak mogę nie być zazdrosny? Od siedmiu jebanych lat próbuję osiągnąć to, co ty osiągnąłeś w rok. I, i, i znowu mi nie wyszło. Tak, jestem zazdrosny. Czy to nie jest kurwa ludzkie, żebym był zazdrosny? Jestem zazdrosny, ale, ale to nie o to teraz chodzi. Bo wiesz dobrze, że będę pierwszą osobą, która ci pogratuluje, jak tylko skopiesz, kurwa, i zdetronizujesz tego grubasa z Bartoszyc. I, i, i słuchałem twojego wywiadu. I jestem bardzo ci wdzięczny, że dajesz mi szansę, jak tylko wygrasz ten pas, i że, żeby być twoim pierwszym rywalem. Ale to, kurwa, teraz nie o to chodzi. Chodzi o to, że gdzie byłeś, jak Olgierd kopał mnie po ryju? Gdzie byłeś?
celebrowałem.
Kurwa, celebrowałeś. Goblin, Goblin. Obaj wiemy, że Goblin może liczyć na Axela. Ale zadaj sobie to zajebiście ważne pytanie. Czy Axel może liczyć na Goblina?
I o ile nic nie łączy ludzi tak jak wspólny wróg, tak w tym przypadku to wszystko może przysłonić złoto P P W. Axel Fox przed teraz albo nigdy zapowiedział swoje zwycięstwo i zgarnięcie title meczu na ledwo legalne. Jego wielkie marzenie, jego cel i szczyt dotychczasowej kariery był tak blisko, jednak musiał uznać wyższość Goblina w walce dwudziestu typa dwadzieścia broni. Ciężko ukryć mu frustrację, czego dał wyraz w materiale puszczonym chwilę wcześniej. Problem polega jednak na tym, że oboje muszą współpracować, aby pokonać szalenie niebezpieczną Legię Łysych. Widząc te nagranie, od razu na myśl przychodzi nam to, co wydarzyło się w walce o pas P P W, gdzie Golden zaatakował Queena i na ostatniej prostej możemy spodziewać się wszystkiego. Od przyjaciela do wroga jest naprawdę cienka linia i o ile nic nie sugeruję w tym momencie i nie zamierzam, tak Goblin musi po prostu zaufać rozdrażnionemu Foxowi. W tej walce tag teamowej, która odbędzie się już trzydziestego kwietnia w Teatrze Komuna, wydarzy się wiele w ringu, ale także poza nim może dojść do ogromnych spięć. Dużo pytań i praktycznie żadnej odpowiedzi. mister Z w natarciu. mister Z za pośrednictwem swojego Instagrama zakomunikował już, że Biesiad dalej pozostaje w zamknięciu po złamaniu zakazu zbliżania się do promotora P P W na gali Teraz albo nigdy. Gdy mister Z oddaje się wakacyjnym przyjemnościom, aktualny status Biesiada nie jest znany. Głównodowodzący P P W zapowiedział, że Biesiad może go dostać, ale na gali Ostatnia Prosta czeka na niego duże wyzwanie i to on będzie sędzią specjalnym tego pojedynku, jednak na ponad miesiąc przed galą dalej nie mamy żadnych szczegółów co do tego wydarzenia. Pozostaje nam czekać na jakąkolwiek odpowiedź Biesiada Stronga. Vic Golden odpowiada. Vic Golden nie schodzi z ust fanów wrestlingu w Polsce po tym, jak na teraz albo nigdy pozbawił swojego już byłego przyjaciela Gabriela Queena szansy na mistrzostwo P P W. Jego twarz stała się synonimem zdrady, a teraz na swoim Instagramie ten wrzuca przebitki z innych walk tag teamowych, gdzie Gabriel przypadkowo trafił w niego akcjami wymierzonymi w przeciwnika. Jak dobrze wiemy, akcja w ringu potrafi się zmieniać bardzo szybko i często dochodzi do ataków na swoich kolegów, jednak z reguły nie są to akcje celowe. Vic zaczyna wyciągać takie sytuacje i prawdopodobnie każdy taki przypadkowy atak nie dawał mu spokoju i w końcu postanowił pęknąć i zaatakować swojego tag team partnera w najmniej oczekiwanym i najgorszym dla Gabriela momencie, na minuty przed zostaniem mistrzem P P W. Jak na razie Vic przedstawia nam tylko te materiały bez wyjaśnień, a te myślę możemy poznać już na zbliżającej się gali Ostatnia Prosta. Jeżeli chodzi o Gabriela Queena, to dalej nie mamy od niego żadnych informacji. Nie jest to dziwne, ciężko odnieść się do czegokolwiek, skoro nieznane są motywy Goldena. A raczej nie były, bo jak wspomniałem, w końcu czara goryczy została przelana poprzez przypadkowe, prawdopodobnie, ataki Gabriela Queena na Vica Goldena podczas ich wspólnych walk tag teamowych. Więcej wyjaśnień na pewno możemy spodziewać się na gali Ostatnia Prosta.
Gustaw Gryfin kontra Kasia Cichopek? Na koniec niespodziewany akcent na polskiej scenie wrestlingu. Jakiś czas temu w Halo tu Polsat pojawił się Gustaw Gryfin, Jacob Crane oraz Biesiad Strong, aby pomówić o wrestlingu. Nie zabrakło spięć, a niedawno do tej sytuacji powrócili prowadzący. Zobaczcie zresztą sami.
Halo, tu Polsat i poruszyła nas jedna sprawa. Właśnie teraz dowiedzieliśmy się, że Gustaw będzie bronił pasa. Gustaw, ja nikomu źle nie życzę, ale wcale bym się nie obraził, jakbyś tego pasa nie obronił.
Tak, to ty rozpocząłeś zadymę tutaj w tym studio.
To jest powód.
I to jest ten powód. A jak przegrasz, to szykuj się. Ja jestem gotowa.
Uważaj.
Jak więc widzimy, Kasia Cichopek ma wielki apetyt, aby skopać dupę Gustawowi zaraz po gali Ledwo Legalne. Czy do tej walki dojdzie, czy P P W zorganizuje intergender match i obejrzymy swoją wersję walki Chelsea Green i Penty z Lucha Underground? Czas pokaże. Na ten moment to by było na tyle. Śledźcie sociale P P W, aby być na bieżąco i do usłyszenia.